Cześć widzowie, z tej strony Qbix, a dzisiaj ze mną jest...
Kacper, siemanko.
No siemaneczko, siemaneczko. I dzisiaj sobie zagramy w Bedwarsy na Craft Cube. I ja będę obudowywać łóżko.
A ja natomiast będę sobie leciał w P V P z typkami.
No, dokładnie. Ja od razu utwardzoną glinę, bo na start ona jest najlepszym obudowaniem, bo kosztuje tylko dwanaście żelaza, a ludzie na start nie kupują kilofa, no więc nie da się jej praktycznie zniszczyć, co jest dosyć silne.
Ja tutaj lecę na szarych, dzieli jeden most od nich.
Dobrze, dobrze.
No niestety spadłem.
No, niestety. Ja teraz troszkę lepiej obuduję. I mamy solidną.
No mi się wydaje, że to nie, że to nie są tacy dobrzy gracze, bo ledwo co wyro budowują. Jeszcze będą.
Ej, uwaga, bo chyba...
Ale ktoś tak
<gasps> Ano! Dobra.
leży.
E, żu- e, chyba dostaniesz jego surowce. Masz dużo surowców?
No właśnie nic nie dostałem. Musiałem wrócić do Wojda.
No, bo ja miałem siedem e, żela... e, tego złota. Ła- e, Łap, su- ja, łap surowce. Bo ja teraz... Uwaga, uwaga!
Trzeci. O Boże, T N T!
Widzę.
Gdzie jest?
Nie widzę.
Czekaj. Spadł chyba, no spadł.
No spadł.
Szybko wezmę to.
Kurde, zmisowałem obudowę. Nie wiem jak, ale zmisowałem. Zmisowałem. Dobra, jest już obudowany trochę. Teraz tak jeszcze ulepszę trochę. Na diamenty wbijmy.
Celuję w smaragdy, a nie w diamenty, bo no umiemy P V P, a y, bardziej nam się wyrobi.
Uwaga!
Chyba o szary ktoś jeden doklepać zleciał.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale diament, w diamenty też warto zejść z tego. No.
No.
Ja już wniosłem tutaj trzy diamenty.
No.
Jeszcze jednego ci doniosę i mam seta.
Uwaga!
Jednego.
Yy, różowy!
Dobra. Był, już nawet mógł nasz, nasze wyro zniszczyć, ale dobra. Otwarty
Uwaga, uwaga, uwaga!
Kurczę.
Ale ja go też spychnąłem, ja też go spychnąłem.
Spadł też.
To, do...
Nie dostał nic, w sumie dobra, nieważne.
to ja obuduję trochę lepiej. I kupuję moją ulubioną rzecz. Yy. Uwaga, uwaga!
No, bo oni nie ogarniają gry. Nie ma co się bać.
No nie ma co się bać, tylko postawiłem twierdzę obronną.
Kurde, kurczę, bele. Szybko.
Uwaga!
Fireball. No i...
No i łóżko stracone.
No i no,
Aha, jeszcze kolejne T N T mnie spychnęło. Musisz sobie poradzić.
leży jeden. Mam czternaście golda.
No dobrze, dobrze.
Yy, kupuję zbroję.
No będę ci mówić, jak tam e, sytuacja. E, no to... E, różowi jeszcze nie atakują, ale teraz Steve'ek wbija i ma e, kamienny mieczyk. Teraz, dokładnie teraz e, skacze na ciebie.
No i chyba zabiję.
No.
Kurde. Kurde, chciałem, nie wiem, skaczać, żeby zginął, ale no pierwsza runda, no.
No to widzowie, druga runda. W pierwszej tak średnio poszło. Trochę różowi nas ciągle raszowali.
Dobra, zmieniamy taktykę teraz, yy, widzowie. Musimy yy, grindować pod beda. Musimy, musimy cały czas yy, tego, łóżko robić.
No. Ja, ty obuduj najpierw wełną, a ja potem podwójną warstwą gliny obuduję i jeszcze drewnem. Najlepiej, żebyś ty wbił na... Uwaga!
Różowy! Kto z czego nas dopadło w pierwszej rundzie?
No. Ej, ale to było jednak mocne, mocne to było. On chyba zrobił T N T Jumpa czy coś, co nie?
No.
Albo haki, albo T N T Jump. No jest, jeszcze pisz.
Tak, no, widzę, już mostu nie ma, ale leci na nas.
Uwaga. No to ja spadłem.
Kurczę, nie mogę grać, bo ja już widzę, że, że oni grają na, na wspomaganiu.
No.
Że, że same ja, ja, ja już to widzę.
No wbił już.
No, i przegraliśmy. Nie. Spider Turek jakiś mnie podbiegł leży.
O, o, bardzo ładny. Jak ci będę teraz mówić znowu, jak tam sytuacja. E, jakby jeden kupił sobie kamienny mieczyk, no i T N T ma, e, wbija. No to X T to po prostu idealny T N T jump i wbił. Ej, ale dobrze radzisz sobie, no. E, tak szczerze, widzowie. No to długo diffuję beze mnie, ale sobie jakieś złote jabłko kup czy coś, bo pewnie zaraz y, znowu też biją. Ale jak chcesz, to możesz też y, sobie y, kupić T N T i też spróbować bić.
Kurwa. Nie, macie widzę, bo ta miejscówka jest spalona ewidentnie. Ja bym poleciał tam. Oj, nie, nie siadł prawie.
No nie siadł prawie, ale było dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Ej, on w... tepnął. Mm. No i spadłeś.
Kurczę.
No kurde, kurde.
To widzowie, trzecia runda. Teraz. I ogólnie surowce. Ja tam od razu kupię yy, tą terakotę czy coś takiego.
Lecimy z tym, lecimy. Daj mi jedno złoto.
No, lecimy. Żelazo?
Yy, Złoto, złoto.
Dobra, masz dwa od razu, bo ja nie potrzebuję na start.
Potrzebuję na team. No. Dobra. Najlepszy podstawowy kolor. Niebieskich nie ma, ale w sumie darmowy generator jest na niebieskich i możemy jeszcze sobie dobudować.
No właśnie, darmowy generator. To będziemy mieli podwójny generator, a to jest w późniejszym etapie bardzo ważne.
Jeszcze lecę na diamenty i z diamentów robię most do niebieskich.
No, dobrze, dobrze. No. Ja trochę surowców zbiorę. I jeszcze ulepszę chyba obudowę. Więcej utwardzonej gliny. No i teraz obudowa jest bardzo ładna.
Jest taka mapa, że przeciwnikom się nie opłaca tak daleko iść do nas, jak mamy jeszcze takie wyroby.
No, mamy, no właśnie, bo oni jak zobaczą takie ładne wyro, no to kurde, no nie będzie im się chciało w ogóle iść. No.
Muszę się jeszcze wrócić do bazy.
No to ja teraz, widzowie, y, kupię dużo tego, bo już wtedy, gdy to zobaczą, to już w ogóle im się nie będzie chciało.
Ja tak bardzo dobrej itemy, jak wbiję do niebieskich.
No, w sumie warto.
Mam typków, mam typków na diaksach różowych.
Słucham?
Czy klon różowych nas dopadnie? Uciekam im.
No, ciekawe. Uciekaj.
Cześć? Masz na to.
Haha. Ej, poczekaj, ja go strącę fireballem. Dobrze, dobrze.
Niepotrzebne, niepotrzebne. Niepotrzebne, niepotrzebne.
Goń go.
Nie do niebieskich leci, tylko nie do niebieskich.
Haha.
Spadł.
Spadł, ale to było takie śmieszne.
Dobra, uwaga, ile dostajemy surowców.
No.
Jo, szesnaście złota i stak y, żelaza.
No to bardzo dobrze. Będzie można, e, no, lepsze rzeczy mieć.
Dobra, ja już sobie tutaj kupuję fireballa.
No i dobrze, a pa jaka ładna obudowa w ogóle. Teraz to już w ogóle nie będą wiedzieć, gdzie jest łóżko.
Możesz zrobić tak, jak ty na swoim odcinku robiłeś, że, że musiałem zrobić fake łóżka.
No, mogę zrobić fake obudowę łóżka.
Jakbym się, jakbym spadł z takim eku, nie patrzyłem gdzie lecę.
Ej, wiesz, że mi się zbugowało, bo kupiłem... Ej, widzowie, widzieliście to. Coś się zbugowało, bo kupiłem twierdzę obronną i mi jej nie dało.
Dosłownie, nie dało mi twierdzy obronnej.
Kurczę.
Zrobię fake obudowę łóżka. W sensie, że niby tutaj o jest.
Uwaga, y, mamy, mamy seta już kupionego.
Dobrze, masz seta.
Ja ci odkładam do Ender Chesta, znaczy odkładam do Ender Chesta diamenty dwa i lecę na środek.
Znaczy bo, znaczy, bo ja ich nie wezmę jakby. A jednak jest, jednak jest, jednak jest. W sumie wezmę, głupio gadam. Generator.
Dobra, widzę, że, że cyjan się bije y, z różowym.
Warto wiedzieć.
Ja nie wbijam mida, bo tam są dwójka, chociaż mogę się zaczaić.
No możesz się spróbować zaczaić, bo wtedy byśmy mieli jakieś szanse na wygraną nawet w tej rundzie.
Nikt mnie nie widzi na razie, lecę sobie tym mostem powoli. Chyba że ktoś mi fireballem rzuci, ale już nie. I jestem na midzie. Chodzę, Za, zaczaję się na cyjana, rzucę go z mostu fireballem. Ktoś idzie. Nikt nie idzie. Jak nikt nie idzie, to sobie zbieramy na razie.
No, dobrze. Ja teraz kupię drabinki, bo nam y, zrobię y, taką wieżę, żebyśmy łuk kupili, y, to że będziemy mogli strzelać.
No czas mi wyszedł. Ale mam, mam typy na midzie, muszę się z nim nawalać, niestety. Uciekam, nie uciekam, mam mało bardzo życia.
Uciekaj, bo ja jakby go zestrzelę z firebola.
Nie, on już jest przy swojej bazie, on leci do kumpla. Ale on mnie zaprowadził do swojej bazy. Dobra, y, tego, cyjan nie ma, cyjan nie ma łóżka.
No dobrze. No.
Ej, tu we jesteśmy. O. Kurczę. Dobra, mam pięć emeraldów, let's go!
No, let's go, let's go. Aż pięć emeraldów.
Dobra.
Ej, uwaga, różowy jest, różowy jest on obok nas, jakby co?
Dobra, odkładam wszystko do Ender Chesta.
Ha! Strąciłem, ej, różowy miał łóżko? Różowy miał łóżko?
Yy, różowy małżko.
E, no miał, ale był, bijał do nas i zestrzeliłem go z firebola.
I ja tutaj jestem już w bazie i mam wszystkie itemy w Ender Chestie, więc dobrze.
Dobrze.
I ja sobie mam pięć emeraldów. Jak będziesz... Dobra, w sumie ja mogę...
Jakby co, w skrzynce dałem y, trochę złotych jabłek, bo ci się przydadzą, bo ty dużo walczysz.
Dobra. Ja będę miecz lepszy, bo ja grinduję pod P V P w tej rundzie.
No tak, dobrze.
Kupuję, mam mega emeralda na postkach, jak będzie
Ej, patrz, co nad naszą bazą się w ogóle zrobiło. A nie, nie, bo to taka jest jakby model, y, no, y, no, no, bazy głównej.
Dobra.
A ja myślałem, że to coś się nam y, zrespiło.
Dobra, to już zakończyłem taktykę robić. Ja nie mogę teraz spaść za, za żadne... Ja mam takie dobre itemy teraz przy sobie, że ja nie mogę spaść. Za żadną cenę.
No nie możesz. Byłoby nieciekawie.
Dobra, mamy y, tego. Co lepsze teraz? Ulepszamy seta na Protection trzy czy miecz?
E, a w sumie może lepiej byłoby generator, bo wtedy byśmy mieli tonę irona.
No. Ciekawe. Mamy generator drugi. Jeszcze trzy diamenty. To możemy w sumie zainwestować w miecz. Jeszcze jeden diament. Teraz.
No jeszcze jeden diament. Ja teraz muszę kupić... Y... O dobrze, mam tonę i...
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale praktycznie wygraliśmy tą grę.
No tą grę już prawie wygraliśmy. Ja mam...
Dobra, mam różowego na widzie. Mam różowego na widzie.
Widzę. Y, ja idę na wieżyczkę, którą zrobiłem. Strzelam do niego z łuku!
Uciekam. Wal go z łuku, wal go z łuku.
No szcze- y, próbuję trafić, ale on unika. W razie w uciekaj do bazy. Bo ja mam dużo fireballi.
Ty, rzuciłem go diamentami.
Dobrze, dobrze.
Ale nie dostałem nic, bo wyrzucił wszystko do wojna.
No, najbardziej to jest wkurzające, jak ci do Voida wyrzucają. I? A no, no, chyba nie trafiłem.
Cyk. Ile refów, ty? Dwa sobie zabiorę.
No.
Ma, my już wygraliśmy tą grę, ja teraz idę im rozwalić łóżko i, i trzecia gra wygrała. Do trzech razy sztuka, jak to mówią.
No właśnie, dokładnie, do trzech razy sztuka. Ja jeszcze zobaczę, czy dalej buguję tą twierdzę obronną, bo to... Aha! I pamiętaj, aby na tej mapie nie kupować twierdzy obronnej, bo ja kupiłem już trzy razy i mnie oskamowali na sto dwadzieścia irona.
No nie no nie, spadłem.
Kiepskawa sytuacja. I jeszcze pewnie dostał twoje surowce. Ej, aby co to ja mam...
O nie, może...
Ej, dam ci całe moje złoto. Łap. To ci się przyda. Ej...
Kurczę!
Haha.
Teraz...
Różowy spadł.
Dobrze.
Ej, aby co to tam ci rzuciłem złoto, bo tam będziesz mieć czterdzieści złota.
No! O kurde, ty to my to wygraliśmy już.
No bo w sumie to głównie tylko stałem na generatorze, no ale będę mógł teraz w sumie też trochę zaatakować.
I teraz ataku, ja się zajmę bazą.
No dobrze, w sumie nie trzeba nawet, ale okej.
Mam tutaj coś do roboty. Ile, ile itemy za bota jest?
Ej, poczekaj, bo byś mógł mi dać trochę złota, bo potrzebuję na strzały do łuku.
No to masz pięć złota. Wystarczy?
E, spoko, na dużo star- na dużo strzał starczy. Jeszcze jedny z...
Dobra, raszujemy teraz full focus, nie mogę spaść. Mam wykokszony ekran.
No dobrze, raszujemy, raszujemy.
Fireballów nie wiem, ale fireballe to nawet nie są takie ważne. Ważne jest T N T. A mamy czarnego na midzie, który zbiera se emeraldy i idzie do swojej bazy. A dokładnie to szarego.
Ej, bo ja go widzę, ja go widzę. Y, mogę go z firebola. Fireball, fireball. Spadł, spadł, spadł. <laughs> I stracił wszystko, stracił wszystko. Dobrze, dobrze.
Rozwalę go. Dobra, szary nie ma już łóżka.
Dobrze, dobrze. Mm, w sumie będę mógł bić do różowych, bo oni są...
Do widzenia, szary.
Ja będę teraz e, raszować e, różowych. Bo oni...
To on jest w miarę dobry, ale nie.
No, ja tam wbijam do różowych. Tylko żebym...
I mamy go.
Ej, bo ja się teraz tak zaczuję do różowych. Ej, w ogóle różowi?
Go jakoś, ośmieszmy go jakoś, jak, do, jak to jest do trzech razy sztuka, to go ośmieszmy jakoś.
Ej, różowy jest... Różowy jest w ogóle nie na swojej wyspie. Aha, bo on się ciągle T N T jumpował ze swojej do gościa wyspy.
No to on może być wymaksowany, jest problem.
No ma, że tylko żelazny armor, bo on się nawet nigdzie nie budował. Ja go próbuję z łuku. <gasps> Ale fart, prawie bym łuk wyrzucił. To chodź tutaj do mnie, bo no. W ogóle... No z, z łuku go, z łuku go.
Dobra, i nie pierdzielimy się w tańcu, widzowie, lecimy. Cyk. T N T odsudzie. No i możemy pożegnać różowego chyba.
I...
Do widzenia.
E, jeszcze przecież... Gdzie różowy? I teraz wystarczy, że go zniszczysz.
No różowy
E, ja go już snajpię. Ładnie, ładnie.
nie no, musimy mu przyznać, że jest dobry w P V P, ale wygraliśmy.
No.
Osiem zabójstw miałem.
Dobrze. I widzowie, tym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nara!